Siemka Mati. Siemka Mati Kielan. Pisałeś w komentarzu, że chciałeś mieć GTA San Andreas. Jeśli tak pisałeś, to będziesz miał San Andreas. Tylko dzisiaj nie wiem. Daj suba, subskrybuj, naciśnij i będziesz dostawał otrzymiesz powiadomienie, że nagrałem GTA San Andreas albo Crash Time 4 lub nie wiem, na przykład lub Slither.io, Euro Truck Simulator 2, Farminka. Wysłuchaj, nie wiem jeszcze co tam mogę nagrać. Crash Time 3, 2, 1 albo piątkę. GTA San Andreas, GTA 4, Minecrafta to próbuję, może kiedyś nagram go, ale nie wiem do końca, nie wiem. Jakie jeszcze mam tu gry, na przykład, nie wiem. MTA, czyli San Andreas Multiplayer, MTA 15, 4 Life, 4 Life, serwer, nie wiem. Bo tam, posłuchaj mnie, wysłuchaj i napisz dwie czy ileś tam gier, a na pewno tą grę nagram. Pozdrawiam cię serdecznie, jeśli chcesz, to na pewno dawaj suba, daj łapkę w górę i na razie, Mateusz Kielanie. Cześć.